Dzisiaj pokażę Państwu, jak przedstawia się zieleń na Wawelu i u stóp Wawelu na początku listopada. Teraz filmuję łąkę kwietną, która tu bardzo urozmaica <clears throat> zieleń miejską. Od pewnego czasu ta przestrzeń jest obsadzona różnymi roślinami, które kwitną. Jak widać do późna. W tym momencie królują kosmosy. Weszłam na Wawel bramą bernardyńską, którą z jednej strony obrasta winobluszcz trójklapowy, a z drugiej winobluszcz pięciolistkowy, który o tej porze bardzo ładnie się przebarwia. Ta roślina, jak sądzę, jest to wisteria, inaczej glicynia. Jak Państwo na pewno wiecie, Wawel był wielokrotnie przebudowywany, rozbudowywany. Budynek, przed którym stoję, o ile pamiętam, został tutaj postawiony w czasach zaboru austriackiego. Jest porośnięty winobluszczem trójklapowym i częściowo również pięciolistkowym. Jest tutaj też kilka róż. Żeby winobluszcz dobrze się prezentował, nie zarastał okien, trzeba y, poddawać go y, cięciom pielęgnacyjnym przynajmniej raz do roku, jeśli nie częściej. Taki y, cięty regularnie y, winobluszcz y, bardzo ładnie się zagęszcza i faktycznie wygląda bardzo atrakcyjnie na ścianach. Chociaż pogoda nie sprzyja spacerom, jednak na Wawelu jest wielu zwiedzających. Widać nawet w oddali kopiec Kościuszki, chociaż jest dosyć mglisto. A przede mną rabaty w typie skalniaka. Ubiorek, sedum i wiele innych roślin, które zapewne rozpoznajecie Państwo, bo rosną u Państwa w ogródku. Od strony kawiarni Na podwyższeniu rośnie trzmielina, berberysy i rośliny iglaste. Bardzo ładna kompozycja, ja już bym ją nazwała taką dojrzałą kompozycją ogrodową. Na pewno rośliny rosną tutaj przynajmniej kilka lat. A oto proszę, niespodzianka. W dalszym ciągu kwitnie lawenda. Proszę popatrzeć, ogromny, ogromny, podejrzewam, że kilkudziesięcioletni okaz bluszczu. Przyjemna dla oka rabata obsadzona jednolicie jednym gatunkiem róż. Róże wyglądają zdrowo i mimo pory roku bardzo obficie kwitną. Ciekawi mnie, co to za odmiana, ale nie mam kogo zapytać. Bardzo ładne. Podczas poprzedniej wizyty na Wawelu zwróciłam uwagę na fakt, że tutaj stosuje się nawadnianie kropelkowe. Wszędzie są poprowadzone linie kroplujące, co jest zresztą zrozumiałe. Tu rabata bylinowa, najprawdopodobniej bodziszek rozan, gaura.
Do zbrojowni jeszcze byli na kurde
Przekwitły już jeżówki i monardy. Jak Państwo widzicie, w gaurę warto zainwestować, bo ona bardzo, bardzo długo kwitnie, miesiącami wręcz.
Jak przez internet tydzień wcześniej rezerwowałem, to sobie mogłem wybrać godzinę. A to jedenasta czterdzieści.
Roślina z tyłu, myślę, że jest to szałwia, ale jak się mylę, to bardzo proszę mnie poprawić. Kleome, przekwitłe już werbeny, przekwitły monardy.
Tu na środku na wiosnę przepięknie kwitnie magnolia. W tym momencie oczywiście <laughs> jest już tylko wspomnieniem. Pozwolę sobie też jeszcze zwrócić Państwa uwagę, że budynek przede mną jest to budynek, który powstał dopiero w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Jest to kancelaria gubernatora generalnego Hansa Franka. Także nie jest to tak zabytkowy fragment <laughs> wzgórza wawelskiego, jakby się nam mogło wydawać. Dalszy ciąg rabat bylinowych. Może źle mówię, że bylinowych, bo są tutaj przecież również rośliny sezonowe. Z tyłu widzę kwitnie wiesiołek. Bardzo ładnie prezentują się niecierpki. Myślę, że im taka pogoda wręcz sprzyja. Tu pamiętam był łan rudbeki. Zawilce jeszcze kwitną. Bardzo mnie intryguje ta roślina. Jeśli ktoś z Państwa potrafi ją zidentyfikować, będę wdzięczna. Mnóstwo owoców, którymi zapewne zainteresują się po nastaniu mrozów kosy. Rabaty na Wawelu są tak y, przemyślnie skomponowane, że mimo y, faktu, iż powolnymi krokami zbliża się zima, te rabaty w dalszym ciągu wyglądają bardzo interesująco. Proszę zobaczyć, tutaj zostawiono rośliny, nie ścinając ich, mimo że już wyschły i stanowią interesujący akcent zdobniczy.
Rozglądam się bacznie, ponieważ pamiętam, że na Wawelu widziałam kilka lat temu kosmosy czekoladowe. Jest to bardzo ciekawa roślina o prześlicznych kwiatach. Niestety nie jest w pełni roz-, mrozoodporna, zalecane jest wykopywanie jej na zimę. Ale bardzo proszę sobie sprawdzić y, kosmos y, czekoladowy. Jest spokrewniony z, ze wszystkim y, znanym kosmosem pierzastym. Tutaj kolejna rabata y, obsadzona jednym gatunkiem róż. Jak widać, róże to dobry pomysł y, do obsadzenia dużej powierzchni, y, zwłaszcza że duża liczba tego samego, tym sam, tej samej odmiany y, robi zawsze takie wrażenie ładu i harmonii. I jeszcze sympatyczny zakątek, gdzie przy innych <laughs> warunkach pogodowych można byłoby usiąść i wypić kawę. Jest to ogródek należący do restauracji mieszczącej się na Wzgórzu Wawelskim. Niestety a pogoda nie sprzyja. Popatrzmy jeszcze na Kraków w oddali. I cóż, czas szukać jakiejś sympatycznej kawiarni. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.